Cześć, dzisiaj wybrałem się na przejazd kolejowy w Elblągu na ulicy Lotniczej. Poprawiam ten film ze względu na słabą jakość. Elbląg znajduje się w województwie warmińsko-mazurskim, powiecie elbląskim, gminie Elbląg. Także zaczniemy od prezentacji. Kategoria jest niby A, ale w rzeczywistości jest E. Ze względu na to, że to figuruje jako kategoria A na bezpiecznym przejeździe, a jak widać jest zabarykadowane, jest to jako przejście dla pieszych, więc jest tak jakby kategorią E. Wyposażony jest w dwa sygnalizatory S D jeden M, LEDowe, takie z diodami. Dwa echle. Echel jest tak jakby w środku trochę zaśnieżony. Cztery napędy E E G trzy generacji drugiej z drągami Monata. I tam mamy oczywiście automatykę. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście cztery, a tak dokładnie na dwudziestym ósmym kilometrze i sześćset czterdziestym piątym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na dworzec główny w Elblągu i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to jest Elbląg, tam widać przy okazji manewrującego impulsa, a w przeciwnym kierunku mamy szlak na Malbork i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Gronowo Elbląskie. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo, tam mamy tą automatykę i tam mamy taką dróżkę do nastawni. Także dobrze, ja was teraz zapraszam na przelot pociągu REGIO relacji Gdynia Główna Elbląg. Zapraszam. Proszę bardzo, przejazd się zamknął. Tak wyglądają opuszczone drągi. To my teraz czekamy na ten pociąg. Właśnie pociąg zbliża się do przejazdu kolejowego. Przy okazji była słyszalna zapowiedź na stacji. Czekamy. Dalej. Już ja go słyszę. Mam mało miejsca w kamerze, jak zawsze, bo oczywiście ten zapas. Nie mam go gdzie zgrywać. Impuls. Już go widzę. Żyj! Mam dwie minuty w kamerze.
Proszę bardzo. Ładnie, w górę, w górę, w górę. Z życiem, z życiem, z życiem. Nie mam miejsca w kamerze na takie rzeczy. Już, w górę, w górę. Szybko. Dziękuję. Także dobrze, z tego miejsca to już wszystko. A relację z niego robił Mati zero osiem i oczywiście zdawał. Cześć!